Dobra. Siema, siema. Dzisiaj gramy w nową gierkę. Znaczy nie wiem, czy nową, ale pewno nie z jakąś starą. Jest to gra, w której podobno mamy coś klikać, żeby coś dostawać. Nie wiem, o co tu jeszcze chodzi, ale pewno się dowiemy. Forest level jakiś piąty, multi, co? Now collect. Ale co mam kolektować? Czekajcie. Mm, nie wiem co. Ha, now collect. Mm, rozumiecie coś z tego? Jakby nie rozumiem, o co tu chodzi. Yy, może jakby ktoś mi wytłumaczył, o co tu chodzi? Dobra, otwórzmy jakieś jajko. Dobra, napiszcie mi, o co tam chodził. Mam nadzieję, że tutaj nic nie ma żadnych danych. Dobra. Yy, w coś innego sobie zagrajmy. Zagramy sobie w... W, w, w yy, My Restaurant to nie, o, trzy Robuxy. Aż trzy. No i to ja bym spodnie kupił do mojego awatara. Adidas. Dowiedz się więcej. Yy, Adidas. Wpiszemy Adidas. To mam. Spodnie mi zależy, żeby były najlepiej do pięciu Robuxów. Do trzech, do trzech. Minimum dwa. Max trzy. Okej. Okay. Iść. Dobra. I teraz tak piszemy A Adidas. Znajdziemy coś w tym zakresie. Bom, bom, czyki, czyki. Ej, co wy na to, żebym sobie na przykład walnął coś takiego? Tylko czekajcie. Adidas. Spróbuj. No, pokaż. Żebym nie wydał na marne. O, ble. Obrzydliwe. Adidas, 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 Adidas. Dress? Nie, jakby to wpisać. Odzież. Takie spodnie. Spodnie. Adidas.
Mm, nie ma. Nike? Nike? Ciekawe. Czemu? N I K E. Nike. Nie ma Nike? Dobra. Yy, przyślijcie mi linka w razie czego do yy, tego, żebym mógł sobie ogarnąć właśnie yy, spodnie. Dobra. Zagrajmy w to. Czekajcie. Wyjątkowo dzisiaj nie laguje. Trochę lepszy jest stan teraz. Bam, bam, cziki, cziki, mamy własne dzisiaj wszędzie. Bam, bam, cziki, cziki. Dobra. Na razie trzy minuty nagrywam, a więc dobra. Jeśli ktoś nie wie, to jest forma strzelanki. Trzeba strzelać, żeby nie zginąć. A więc dobra. Ładuje nas już na Fountain Fortress. Weapon, no, karabin. Dobra, karabin. Ej, bierzemy karabin czy K S G? To ja sobie wezmę na razie M K. Dobra, sprawdźmy. Okej. Po raz pierwszy mnie nie laguje w tej grze. Podczas live'a. Dobra, snajpa. Oj. Dobra. Tu nikogo jakby nie było. Czemu? Coś mi się nie wydaje, że tu nikogo. O, bynajmniej tu był. Aha. To nieważne, bo mi się te tekstury nie chcą załadować niektóre. A też mam trochę jednak lagi. Co? On w ścianę trafiał! Dlatego nienawidzę tej mapy. Bo to... Dobra. Mm, ważne jest, żeby się aż tak nie wychylać. O, dobra, cyk. Dobra, lecimy. Let's go. Uważaj, bo mnie gdzieś atakują. Bo dostałem. Wiecie co? Z nikim nie gadam. Uwaga. O Jezu. Nie no, mam za duże lagi. No, za duże lagi mam. No nieważne.
Tu ktoś jest. No dobra, dostał. Bynajmniej nie ode mnie. Nie no, ja w tą grę nie mogę grać, bo mam lagi. No co jest z tą grą? Mhm. A w ogóle piszcie, jak tam u was zima, bo u mnie jest bardzo fajnie, biało. Yy, I ogólnie bardzo ciekawie się zapowiada nasza pogoda. Dobra, yy, sprawdzić tylko. Yy, biologii. Dobra, nieważne. Yy, co wy na to? Co wy, co wy na to, żebyśmy poszli, poszli w Eurotrucka w sumie dawno nie grałem. Czemu bynajmniej by nie móc iść i sobie trochę pograć? No, jestem bardzo ciekawy. Dobra. Let's go. Dobra. Yy, dobra. Oho. Już wiem, że na pewno dźwięki będzie trzeba zmniejszyć. Albo je w ogóle wyłączyć. Zaraz zobaczymy. Tylko to zmianę treści nawiązujących, proszę czekać. Czekamy. Dobra. No, czekajcie. Chcę zobaczyć, czy słychać Honover London. Ja, dobra, nieważne. Ani I nie jest tak chyba głośno, jak mi się wydaje. Chociaż może dla was będzie głośno, ale nie powinno też. Dobra, to są awaryjne. Tu się wyłącza. Dobra. Pod Z mam prawo światła, lewo. Pod M mam mapę. Gdzie my jedziemy? Francja. Okej, do Francji. Idziemy więc do Francji. Jezu, nie to, lewo. Dobra. Jedziemy więc trochę w dłuższą trasę. No nie no. Co tam jedzie? Może bramki? Jakby były bramki, to bym się wkurzył na maksa. Bo nie lubię przejeżdżać przez bramki. Dwa pasy są teraz tylko. O, policja kogoś złapała.
To niezbyt dobrze. Mm, wepchnął się. Gdzie to? Gdzie to? Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. dziewięćset dwadzieścia kilometrów, czyli trochę trasy jeszcze przed nami. Ja sobie jadę na ten pas. I zjadę się przespać i trochę podtankować moją ciężarówką. Właśnie, czekajcie, bo muszę coś zobaczyć. Ulepszanie dealerzy ciężarówek. Bo tak wcześniej myślałem, yy, teraz co ja mam? Teraz aktualnie Volvo. Nie, Volvo to nie. Volvo. Dealerzy. Volvo jest ok, ale też trzeba trochę popatrzeć. Holandia. Kup online. Chcę coś zobaczyć. Mhm. Dobra. Ej, w sumie to jest ładne. Dobra. Personalizacja i konfiguracja. Tutaj pod kabina jest standard. Skrzynia biegu oczywiście najlepsza. Silnik najlepszy. szesnaście biegów. Wnętrzne to też no. Dobra, i tu trochę się trzeba już pobawić. Znaczy nie wiem, czy długo będę się w to bawił. Tutaj trąbek nie potrzebuję, to też nie. Światło ostrzegawcze to sobie walnę. Tu nic nie mogę zmienić, tu mogę tylko tablicę. Tutaj jest nic do zmiany, tu można światło sobie przywalić. Nie, ja światło nie będę brał. Natomiast co mnie ciekawi, czemu... O! Ej, może takie wziąć, czy takie? Takie bym sobie może wziął. To bym wziął sobie takie światła w sumie. Jakoś tej ciężarówki nie będę na razie upiększał, bo tak czy siak to nie ma na razie sensu. Upiększanie tej ciężarówki. Jak tak czy siak i tak nie będziemy dbać, dbać o tą y, wygląd zewnętrzny.
Angielskiego połóż.
Natomiast wewnątrz byśmy mogli coś popatrzeć. Dobra.
Czy tu coś chcemy? No dobra, to może być. Rejestracji nie potrzebuję. To też nie. To jest wnętrze. A jak się bawić, to się bawić, nie? No luksus. Dobra. I kolorowanie. Myślałam sobie trochę nad kolorowaniem. To było takie dosyć ładne, ale niezbyt podobało mi się, więc też patrzyłem na różne kolorowania, na różne malowidła, na przykład taki, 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 taki. Znaczy, i najbardziej jedyne, co mi się spodobało, to to. Tak, wiem, że może wam się nie podobać, ale to się da wszystko tutaj zrobić. Może byśmy poszli trochę w niebiesk? O, taki błękit. O, taka mięta. Teraz to, żeby tutaj trochę ten dach tak... A, bo on się tak będzie błyszczał, to nie. Ja chciałbym w odcieniu naszego błękitu. Ten trochę musi być ciemniejszy. Ale dobra, coś w tym stylu. I to jest tak, ten tygrys. Chcemy go... A nie, to nie jest tygrys. Dobra, zostawmy tak jak jest. Jeszcze trochę na zewnątrz można popatrzeć. Czekaj. O. Może tu jakieś, bym sobie coś walnął, jakieś światełko, nie wiem. Może tu. A w sumie tu mogę sobie przyczepić po dwa światełka. I u góry, i u dołu. Dobra, to już jest stałe. Po co to komu? Nie wiem. Dobra. Więc zobaczmy efekty. Słabo. U góry. Tu, o! I takie wezmę. To jest tak światło. Po bokach koguty. Następnie, ale u góry już takie może bym światełka sobie zamontował. O, po cztery. Dobra. No dobra. Yy, potwierdzamy. I zakup. Do Niemczech niech mi przetransportuje. Kurwa. Przepraszam, nie mam wolnego slotu.
No nie mogę tego... Następne wybierz miejsce dostawy. Najbliżej to by było mi tu. Może się co... Dobra, okej. Dobra, dziękujemy. Zjot pierdoty. Nie. Do... Nie wiem, jak, jakim cudem mam tam się przesiąść, ale okej. W sumie mi się to zlecenia nie chce robić. Da się jakoś to zlecenie zrobić. Rynek pracy, rynek przesyłek. Przed chciałbym to. Zobacz obecny cel. Znów dostałem, zrezygnuj. Tak. Teraz tak. Szybka podróż. To jest... Gdzie mam ten Handvolt? Gdzie oni mi dostarczyli tą ciężarówkę? Czekaj. Zakupy garażu, zarządzaj garażami. Do którego mi to przywieźli? Halo. Zakupy garaży. Który to? Osawińscy. W Osowinie to. Osowino. Potwierdź. Ujej. Dobra. Dzięki. Teraz muszę sobie podjechać i odby tą ciężarówkę tą sprzedać, tylko czym ja będę jeździł. Dobra, nieważne, sprzeda się jakoś tą ciężarówkę, upchnie się za jakąś cenę. Dobra. Czy tele pierdnęło mnie tu do mojego garażu? Dobra. Yy, diagnoza, ulepszanie, yy, zarządzaj ciężarówkami. Tą, co obecnie ja mam. O! To jest ta Volvo. Volvo, tylko którym ja jeżdżę. O, ja, to jest mój wolny, to jestem ja. Dobra. I teraz tą chcę sobie przypisać na tą, nieprzypisany kierowca. Chcę sam siebie przypisać. Nie no, ale jakbym chciał sam siebie przypisać? Nie wiem, no, sam siebie chcę przypisać. Sprzedaj. Sprzedana. Cyk, Volvo H, Mercedes. To jest sam ja chciałbym. Kurde, czemu ja nie mogę?
Nie, ja chcę sam nią jeździć. Czekajcie. Siądź za kółkiem. O. Dobra. To będzie moja nowa ciężarówka. Myślę, że będzie bardzo dobrze mi się z nią jeździć. I że nie będzie sprawia-, sprawiać żadnych kłopotów. Bo jesteśmy pod moim garażem. Zobaczmy sobie. A przy okazji może się prześpimy. Nie. No. Dobra. Powoli odzyskujesz siły. Dobra. Wyjedźmy sobie. Dobra. Jak te światła awaryjne włączyć? O! No, o, dobra. Dobra. To jest tak, podjechać może mapa. W Kassel. Czy jest tu jakaś? Jest. Dobra. Dobra. Cofamy się. Jest to wielka ciężarówka. Jakby nie patrzeć. Dobra. Dobra, prawo. O, czekajcie. Kurde, mam lagi. I to mnie bardzo wkurza. Dobra, jedziemy do firmy zobaczyć, czy jakaś dostawa ciekawa jest, żebym mógł coś doręczyć. Dobra, ja tu się wepchnę, bo nikt nie jedzie. Nie. Dobra, wjeżdżamy. O. Enter. Dobra. Rynek przesyłek. Nie chce mi się. Tu też nie, nie ma nic ciekawego. To mam trochę inny pomysł. Jako że chciałbym sobie trochę pojeździć, to chciałbym się oddalić tutaj. Nie. Czekajcie. Tu bym się oddalił. Dobra. Dobra. Na razie jest ok. A więc Można, można, że tak powiem, ruszać pomału. Dobra. Jesteśmy dokładnie w salonie. I tutaj zakończymy na dzisiaj tego live'a. Naszą podróż. Bo szczerze trochę mi się nie chce już grać. Trochę mi się znudziło, ale jutro wam zrobię live'a. No to nara.